Ech, no dobra, jesteście tu. Proszę nie rób nam krzywdy, myśmy nic złego nie zrobili. Ach, no czego wy chcecie, nie drzyjcie się wścibskie dzieciaki. Ale to prawda, myśmy nic złego nie zrobili. No nie. To czemu pan nas więzi? Bo to było moje zadanie. I macie się zachowywać. O co chodzi? To, że nas porwałeś, to nie jest żadna wymówka. No właśnie. Ja cię... Dobra, otwieram drzwi i macie być cicho. Chodźcie. No chodźcie. No idziemy. Tak, idziemy. Tak. No. Boję się. O, jest już. Witamy. No, mam tych gnojów. O, widzę, że udało ci się twoje zadanie. No. No oczywiście, że tak. No to dobrze. Mhm, więcej potrzebujemy tutaj takich jak ty. Czego wy od nas chcecie? No właśnie. Zepsuliście mi urodziny. Za mną. No, chodźcie.
Zostajecie tu zamknięci. I nie macie stąd wychodzić. Proszę nam nic nie robić. Ja idę. Pa. Em, co mamy teraz zrobić? Nie wiem. My gosh, i co teraz? I kto, kto to jest na łóżku? Yy, o, cześć. Kim ty jesteś? Nigdy już nie wrócimy do domu. E, jakoś wrócimy. E, no cześć. Ogólnie było Halloween. Przyszedłem tu zbierać cukierki z kolegą. I mnie tutaj wciągnęli i mnie porwali. Siedzę tutaj już chyba od miesięcy. Już w sumie nie wiem i mi odbiło, więc chodzę ciągle w stroju ducha. Eee, czyli... A był ktoś tutaj jeszcze? No nie, tylko ja. Przytrzymują mnie tutaj bardzo długi czas. Aha! Czyli tak po prostu? Nie, nigdy nie zobaczę już swojej mamy. Zobaczysz, nie martw się, no. Ja cię... A tak w sumie to nie możemy stąd po prostu wyjść? No ogólnie już raz próbowałem, ale mnie złapali. Aha, dzięki, dużo nam pomogłeś. Czekajcie, ja idę na zwiady. Dobra, tu nikogo nie ma. Dobra, tutaj nikogo nie ma. Czyli jabłko, ble, co to? Co tutaj jest? Nie, nie chcę tam wchodzić, tam widzimy jakąś parówkę. Dobra, wiecie co? Tutaj jest jakiś szalony klimacik. Co mamy zrobić? Nie wiem. No ja bym uciekła stąd, to jest jakiś... Dobra, zostaliśmy zamknięci w jakimś opuszczonym, ohydnym domu. I? I nie wiemy, co zrobić. Ej, weźcie, wyskakujemy znowu przez okno. No w sumie to nie najgorszy pomysł. No. Ale tu jest drugie piętro, to nie mamy jak. Dobra, jakoś damy sobie radę. Chodźcie.
Dobra, idę zobaczyć do tych nowych. Ała! No au, au! Ała! Ja cię, ale mnie nogi bolą. No nie wiem, ale teraz musimy stąd zwiewać. On ma rację, chodźcie. Dobra, chodźcie gdzieś tam. Jest, jesteśmy u mnie w domu. Cześć, tato. E, okej. Jest, super, uciekliśmy. No, ja się tam cieszę. No, ja też. Ja też. To była głupia przygoda. Ej, a tak ogólnie to czemu wy tak jesteście wcześnie w domu? Mieliście być na noc. Eee. I czemu się spędzaliście po nocy w lesie? O co chodzi? A, akurat dzień się zrobił. Aha, całą noc uciekaliśmy. Przed czym? A, przed niczym. I tak byś nam on nie uwierzył. No, niech pan się lepiej go słucha. Dobra, chodźcie do mnie do pokoju. Fajnie masz tu nawet. I kolejny klejnot do kolekcji. Skąd ty go masz? Ukradłem z tamtej skrzyni. E, a skąd ty bierzesz te klejnoty? No nie wiem.
Mm. Uciekły mi. E, kto uciekł? Ach, to nic, chociażby ty zostałeś. Aha, uciekli beze mnie.